Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszej małżeńskiej serii, serii TYLKO LEPIEJ. I po raz kolejny zapraszam Was, żebyście usiedli ze mną do stołu, żebyście napili się herbaty i żebyśmy powiedzieli sobie trochę o kolejnym słowie przysięgi małżeńskiej, o bardzo ciekawym słowie, mianowicie o słowie biorę. Jak już mówiłem kilkukrotnie, bywałem na naprawdę wielu różnych ślubach i między innymi były też takie, które składane były przez osoby z różnych krajów. Więc przysięgi małżeńskie męża i żony różniły się między sobą. Na przykład mąż składał przysięgę po włosku lub po angielsku, a żona składała po polsku. Zauważyłem wtedy, że te przysięgi nieco różnią się od siebie, że nieco różne wyrażenia są użyte w poszczególnych słowach przysięgi małżeńskiej w różnych krajach. I takim słowem, które chyba najczęściej pora- pojawia się w innej formie, jest właśnie słowo biorę. Jest to chyba moje ulubione słowo z przysięgi małżeńskiej. Prawdopodobnie jest to, dzieje się tak dlatego, że jest to też najtrudniejsze słowo, ponieważ jak się przekonamy, obrona tego słowa wcale nie jest taka prosta. I na pierwszy rzut oka może wydawać się, że jest ono wręcz niekatolickie, niechrześcijańskie, nie do końca małżeńskie. Cóż, według mnie jest jednak w nim pewna mądrość, natomiast należy je mądrze rozumieć. Kiedyś, parę lat temu, na katolickich portalach pojawiał się taki artykuł, był kopiowany z portalu na portal, który mówił o tym, że w ramach podkreślenia takiej indywidualności i równości małżonków należałoby zaprzestać mówienia mam męża czy mam żonę, ale należałoby zacząć mówić jestem mężem czy jestem żoną. I zacząłem się tak nad tym zastanawiać, ponieważ zgrzytało mi to ze słowami, które wypowiedziałem w przysiędze małżeńskiej. Ponieważ skoro powiedziałem biorę, no to znaczy, że żonę mam. Więc mogę używać takiego sformułowania. I wydaje mi się, że żeby dobrze zrozumieć słowo biorę, musimy sobie trochę powiedzieć o filmach romantycznych. Otóż ta romantyczna miłość, która pokazywana jest czy to w filmach, czy w różnych innych dziełach kultury, jak książki, wiersze czy muzyka, bardzo często jest miłością, którą można opisać jako siłę, która przyciąga dwoje ludzi do siebie. I bardzo często spotykamy taki motyw, w którym Dwoje ludzi musi się odnaleźć gdzieś na drugim końcu świata. No chyba że film jest trochę mniej budżetowy, no to wtedy muszą się odnaleźć na drugim końcu wioski. Muszą zatem odnaleźć tą drugą połówkę tak zwaną, tą bratnią duszę, bo tylko z nią będą szczęśliwi. Tylko z nią, z tą ukochaną, gdzieś tam ukrytą, główny bohater będzie mógł zbudować naprawdę szczęśliwy związek. I gdy zacząłem zastanawiać się nad taką miłością, to uznałem, że jest ona trochę jak epoka romantyzmu. Mocno spryskana perfumami, które pachną jak najprawdziwsze kwiaty, ale jednak pod spodem trochę śmierdząca. Ponieważ gdy zastanowimy się nad taką miłością, to zauważymy, że po pierwsze prawie nikt takiej miłości by nie doświadczył. No bo jeśli mamy wybrać z czterech milionów kobiet czy mężczyzn na świecie i mamy znaleźć tą jedyną czy tego jedynego, no to czterech miliardów, przepraszam, to jaka jest szansa, że trafimy na tą właściwą osobę? A nawet jeśli by się zdarzyło, że jakimś cudownym zrządzeniem losu, popychani tą siłą niezdefiniowaną miłości, znajdziemy tą drugą osobę, to jak mielibyśmy się upewnić, że to jest ta jedyna i właściwa? No ale załóżmy, że ta enigmatyczna miłość ma taką siłę, żeby nas w tym upewnić. Siła ta jest tak mocna, że jest w stanie przezwyciężyć wszystko. I nieraz tak słyszymy, że taka miłość wszystko przezwycięży. Ale bywa też tak, że ona zaczyna przezwyciężać również te osoby, które tą miłością zaczynają być związane. I w filmach, w różnych dziełach czasami widzimy sytuację, że ta piękna, romantyczna miłość doprowadza na przykład do rozpadu już istniejącej rodziny czy już istniejącego małżeństwa. Bo nagle okazało się, że ktoś, z kim żyłem czy żyłam przez ostatnie kilkanaście czy kilkadziesiąt lat, to nie jest ten jedyny, bo nie znalazłam jeszcze czy nie znalazłem tej właściwej. Zatem jest to miłość, którą ja nie chcę kochać. Miłość romantyczna nie jest miłością w rozumieniu katolickim. Bo miłość katolicka to jest wybór. To nie jest uczucie, które nas pcha. Uczucia przychodzą i odchodzą. Natomiast miłość, o której mówi mi przysięga małżeńska, o której mówi mi słowo biorę, to jest właśnie wybór. Ja jestem z moją żoną nie dlatego, że ktoś lub coś mnie popchnęło do bycia z nią.
Lecz jestem z nią dlatego, że ja ją wybrałem. I tak rozumiana miłość jest możliwa do zbudowania z naprawdę wieloma osobami. To nie jest tak, że istnieje tylko ta jedna, jedyna druga połówka, z którą musimy się złączyć. I wydaje mi się, że taka miłość, taka miłość wypływająca ze słowa biorę, ze słowa wybieram, to jest miłość jeszcze piękniejsza od tej romantycznej. Ponieważ ona zakłada moją pełną wolność. Zakłada, że to ja wybieram, pełną świadomość tego wyboru. I jestem z moją żoną, bo tego chcę, a nie dlatego, że ktoś lub coś zmusiło mnie do tego. Zatem, jeżeli tak popatrzymy na miłość, jeżeli tak popatrzymy na małżeństwo, to zrozumiemy, że przestać kochać, że brak miłości, który pojawia się czasami w filmach, choćby nawet po wielu latach małżeństwa, że przestać kochać to nie znaczy stracić uczucie, to znaczy przestać wybierać tę drugą osobę. I o tym mi mówi właśnie to słowo biorę. Ale ktoś mógłby powiedzieć, no dobrze, ale w tym słowie biorę jest bardzo dużo takiej gwałtowności, takiego gwałtu, takiej siły, która nie do końca zakłada zgodę tej drugiej osoby. Że biorę ją jak jakiś przedmiot, biorę jak jakąś rzecz, którą teraz nagle zaczynam posiadać. Czy mogę posiadać drugą osobę? I tutaj wbrew pozorom na obronę przychodzi właśnie słowo biorę, a konkretnie łaciński odpowiednik tego słowa, który użyty jest w tej oryginalnej łacińskiej wersji przysięgi małżeńskiej. Pojawia się tam słowo accipio. I słowo accipio to słowo, które niestety jest nieprzetłumaczalne na język polski w jednym słowie, ponieważ ma ono po polsku dwa znaczenia. Jako biorę i jako przyjmuję. I te dwa znaczenia w słowie biorę w przysiędze małżeńskiej nierozerwalnie się łączą. I w piękny sposób opowiadają właśnie o tym, jak powinna ta relacja małżeńska wyglądać, jak powinna miłość małżeńska wyglądać. I to jest właśnie ten moment, który trochę inaczej brzmi w różnych wersjach językowych przysięgi małżeńskiej. Mój znajomy składał włoską wersję przysięgi małżeńskiej. Byłem na takim ślubie, gdzie on składał przysięgę po włosku, bo jest z pochodzenia Włochem, natomiast pani młoda, żona, składała przysięgę po polsku. I on wtedy użył przepięknego według mnie wyrażenia: witam cię jako moją żonę.
Witam cię jako moją żonę. To pokazuje, że rzeczywiście w tym słowie biorę, w tym accipio łączy się zarówno biorę, jak i przyjmuję. I to biorę to nie jest takie pełne gwałtu, gwałtowności branie, lecz branie oznaczające przyjmowanie. I jeszcze bardziej nam się to rozjaśni, gdy zauważymy, w jakich miejscach Pisma Świętego właśnie słowo accipio się pojawia. Wulgata umieszcza to słowo w takich momentach jak sen świętego Józefa, który przyjął Maryję do siebie. W takim momencie jak ustanowienie ostatniej wieczerzy, gdy Chrystus mówi: bierzcie i jedzcie, przyjmijcie i jedzcie. Bo właśnie w tym accipio łączy się przyjmowanie i branie, ale to branie, które zakłada, że druga strona oddaje się, ofiarowuje. Jak Chrystus ofiarowuje swoje ciało w czasie ostatniej wieczerzy. I dokładnie też to słowo accipio pojawia się pod krzyżem, bo właśnie accipio uczynił Jan, przyjmując Maryję jako swoją matkę. Zatem w słowie biorę nierozerwalnie połączone jest branie i przyjmowanie, a z drugiej strony oddawanie się nawzajem sobie. Bo na tym polega małżeństwo, na tym polega małżeńska miłość, na oddawaniu się sobie nawzajem, na ofiarowywaniu się siebie nawzajem. I jest takie piękne zdanie w Księdze Pieśni nad Pieśniami, w drugim rozdziale. Zdanie, które stało się dla mnie i dla mojej żony na tyle ważne, że umieściliśmy je na naszych zaproszeniach ślubnych, mamy je też wygrawerowane na wewnętrznej stronie naszych obrączek. Zdanie, które mówi: miły mój jest mój, a ja jestem jego. Miły mój jest mój, bo ja go wzięłam, bo ja go przyjęłam. A ja jestem jego, bo ja się mu oddałam, ja się mu ofiarowałam. I oczywiście działa to w dwie strony. Ja przyjmuję moją żonę, a ona przyjmuje mnie. Ja ofiarowuję się mojej żonie, a ona ofiarowuje się mi. Zatem nawzajem się sobie oddajemy. Nawzajem jesteśmy sobie poddani. No właśnie, słowo poddani. Trochę niezbyt modne dzisiaj słowo. Pojawia się w Piśmie Świętym, właśnie w kontekście małżeństwa, w liście do Efezjan, w piątym rozdziale. I myślę, że czytane wyrywkowo może zagotować krew w żyłach. Posłuchajmy. Żony niechaj będą poddane swym mężom, jak Panu, bo mąż jest głową żony, jak i Chrystus głową Kościoła. On zbawca ciała. Lecz jak Kościół poddany jest Chrystusowi, tak i żony mężom we wszystkim.
Mężowie, miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie. I pewna kobieta, gdy ksiądz przeczytał to czytanie właśnie na jubileuszu dwudziestopięciolecia jej małżeństwa, powiedziała: ale mi ksiądz dowalił tym dzisiejszym czytaniem. Bo usłyszała tylko pierwszą część. Żony, bądźcie poddane swym mężom. Żony, służcie swym mężom. Ale nie usłyszała tej drugiej części. Mężowie, miłujcie żony tak jak Chrystus, który oddał za Kościół samego siebie. Zatem fragment ten mówi o tym, że mamy być nawzajem sobie poddani, że mamy nawzajem się sobie oddawać, mamy nawzajem się sobie ofiarowywać. Żona mężowi, a mąż żonie. I przysięga małżeńska, słowo biorę, prowadzi mnie właśnie do takiej relacji, że sobie nawzajem służymy, że się sobie nawzajem oddajemy. I po raz kolejny uświadamia nam to, że jest to przysięga, którą składamy na serio, że tutaj nic nie dzieje się na niby, że są to naprawdę poważne zobowiązania, że należy bardzo dokładnie przemyśleć, czy taką przysięgę chcemy w ogóle złożyć. A jak dodamy do tego to, co usłyszeliśmy w poprzednim odcinku, o tym, że tylko ja jestem odpowiedzialny za moją część przysięgi i nie powinienem oczekiwać wzajemności z drugiej strony, a z drugiej strony mam oddać siebie, ofiarować siebie drugiej strony, stronie, no to ktoś może powiedzieć, przecież to jest nieracjonalne, przecież to jest głupie, bo nie oczekując niczego oddaję wszystko. Ale popatrzmy na to z drugiej strony. Jeśli obydwoje małżonków patrzą na małżeństwo właśnie w ten sposób, jeżeli obydwoje oddają się sobie, no to nie oczekując niczego, tak naprawdę otrzymują wszystko. Nie oczekując niczego, otrzymują wszystko. I to mi pokazuje słowo biorę z przysięgi małżeńskiej. A w kolejnym odcinku zapraszam, byśmy porozmawiali o słowie ciebie, bo już wiemy, kto bierze, wiemy, że co robi, czyli właśnie bierze, to teraz zastanowimy się, kogo bierzemy za męża czy żonę. Zapraszam.